Cześć! Witajcie w kolejnym programiście po emigracji. Dzisiaj będzie o pewnej analogii, którą usłyszałem w podcaście firmy Lost Decade Games. Podcast nazywa się Lostcast. Jest to podcast firmy tworzącej gry indie. Polecam swoją drogą, już kiedyś o nich wspominałem. W każdym razie analogią było, jak ma się programowanie do żonglowania. Chodzi tutaj o to, że to bardzo dobra analogia, którą można wytłumaczyć niektóre aspekty związane z programowaniem, a szczególnie pracą w zespole. Na przykład pierwsze dobre porównanie jest takie, że generalnie każdy jest w stanie nauczyć się żonglować przez krótki okres czasu trzema piłkami, jak sami widzicie. Nie jest to aż takie trudne. Po paru dniach jesteście w stanie w miarę swobodnie żonglować, ale spróbujcie wtedy jeszcze gadać sensownie do kamery, to naprawdę będę z was wtedy dumny. Przejdźmy teraz do sedna. W tej analogii głównie chodziło o porównanie pracy zespołów do żonglowania, a nie samego programowania jako nauki programowania. Otóż chodziło o to, że jest pewien limit, iloma piłkami można żonglować. Aktualny rekord świata, z tego co wygooglałem, to jest żonglowanie 11 piłkami i to tylko przez bardzo krótki okres czasu. I załóżmy, że projekt ma pewien poziom skomplikowania. Poziomem skomplikowania jest ilość piłek. 3 piłki to niski poziom skomplikowania, każdy, nawet początkujący, jest w stanie sobie z tym poradzić. I nim dłużej ten projekt trwa, tym lepiej musimy programować, by się nie zakopać. Na przykład trzema piłkami widzicie, że ja jestem w stanie żonglować. Jak nie gadam do kamery, to jestem w stanie żonglować parę minut, ale z gadaniem to tak dobrze nie wychodzi. I gdy projekt ma skomplikowanie powiedzmy 15 piłek, to widzicie, że nawet najlepszy programista na świecie, który jest w stanie uciągnąć poziom trudności 11, nie ma szans, żeby sobie poradził z poziomem trudności 15. W tym momencie możemy na przykład zatrudnić trzech programistów, którzy opanowują poziom trudności 5 i mamy trzech do takiego projektu. Bardzo dobre porównanie, bardzo łatwo wytłumaczyć po prostu takie osoby niezwiązane z programowaniem, ponieważ jest to analogia, którą wszyscy łapią. Jest rekord świata żonglowania 11 piłkami, poziom skomplikowania to ilość piłek. Jeszcze w całości musimy patrzeć na długość trwania projektu, ponieważ tymi 11 piłkami rekordzista świata był w stanie żonglować tylko bardzo krótki okres czasu, chyba 24 powtórzenia tego żonglowania dał radę zrobić, a załóżmy, że jakiś projekt rozwijany przez 2 lata, to w tym momencie, by taki projekt rozwijać przez 2 lata o poziomie skomplikowania jakimś tam na przykład 15-30, jest wymagany zespół osób, które ze sobą dobrze współpracują, które potrafią żonglować 4 piłki, 5 piłek, może 8 piłek, ale obojętnie jak dobry by był jeden programista, nie jest po prostu fizycznie w stanie sam takiego projektu przez długi okres czasu robić. Właśnie przez to, że świetne programy są tworzone przez świetne zespoły, a nie przez świetne jednostki. Pamiętam, że w ostatniej firmie w rekrutacji nie patrzało się tyle na to, czy programista jest jakiś tam wybitny, czy jest technicznie jakoś tam ekstremalnie dobry, był po prostu pewien poziom, który programista musiał reprezentować i gdy był na tym poziomie, nastąpiło poznanie zespołem, że po prostu mają ten same poczucie humoru, czy się ze sobą dogadują, czy będą potencjalnie ze sobą dobrze współpracować, ponieważ jest taka teoria, ja jestem trochę do niej sceptycznie nastawiony, ale jakoś ta firma to stosowała, była to duża firma, aktualnie wykupiona przez Mercedesa, więc myślę, że tam nie topią pieniędzy w błoto. Chodziło o to, że trzy osoby, które są średnie, stworzą koniec końców po roku, 2 latach czasu, stworzą lepszy produkt niż trzy osoby wybitne, które się ze sobą po prostu nie dogadują. I dlatego w tym porównaniu do żonglowania nie chodzi tylko o to, ile piłek są w stanie żonglować, tylko chodzi o to, jak są między sobą skoordynowani, by tą dużą ilość piłek między sobą żonglować, by nie tylko podrzucać sobie samemu dwie piłki, tylko by rzucać piłkę komuś innemu tak, by też on dobrze złapał. Znowu analogia. I wiem, że może brzmi to głupio, ale ma to sens. Mamy 30 piłek i by te paręnaście osób żonglowało te 30 piłek, to nie muszą być indywidualnie świetni w żonglowaniu tam 10 piłkami, tylko muszą być w stanie utrzymać dwie piłki w powietrzu i dobrze ją rzucić dalej. I tak jest w pracy zespołów, które tworzą oprogramowanie. Muszą to być osoby, które dobrze ze sobą współpracują i reprezentują pewien podstawowy poziom, poniżej którego nie mogą być, ponieważ w tym momencie nie potrafiliby podrzucić nawet dwóch piłek, po prostu to jest taki poziom minimalny. Wyższy jest oczywiście mile widziany, ale bardzo ważna jest współpraca między osobami, by koniec końców dobrze produkt wyszedł i nie spadło za dużo piłek po drodze. Taka koordynacja między osobami to jest oczywiście umiejętność, którą się nabywa, dlatego bardzo chętnie patrzę się na osoby, które miały doświadczenie w pracy w zespole programistów, ponieważ gdy sami programujemy, no trudno jest się nauczyć pracy w zespole, można ewentualnie pracować w jakichś projektach open source'owych, w których pracuje parę osób zdalnie, ale generalnie taka praca w jednym biurze, w jednym pomieszczeniu, dobre dogadywanie się, by nie przeszkadzać drugiemu w momencie, gdy jest skupiony, to też jest taka umiejętność, którą się nabywa i jest to mile widziane. Wrzucę się teraz do góry do okienka, by żonglować sobie w tle, od tak, dla picu, bo mogę, mój kanał YouTube. I to w sumie tyle, jeżeli chodzi o tą analogię. Każdy jest w stanie nauczyć się żonglować w jakimś podstawowym poziomie, tak samo jak każdy jest w stanie nauczyć się programować w jakimś podstawowym poziomie. I by tworzyć program o dużym skomplikowaniu, musi być zespół, który do sobą dobrze współpracuje, ponieważ po przekroczeniu pewnej granicy jednostka nie jest w stanie przez długi czas ogarnąć takiego poziomu skomplikowania. Swoją drogą polecam żonglowanie. Jest to umiejętność, którą można bardzo łatwo nabyć. Naprawdę w parę dni można się nauczyć żonglować trzema piłkami. Jest w necie dużo prostych kursów, wrzucę może na swojego bloga, gdzie można się nauczyć żonglować trzema piłkami. Czytałem już nieraz jakiś artykuł, czy generalnie żonglowanie, tak jak jakiekolwiek inne dodatkowe umiejętności dobrze wpływają na nasz mózg, na przykład instrument muzyczny, czy cokolwiek innego rozwija to jakoś tam korę mózgową. Nie będę się teraz wymądrzał, bo nie mam o tym pojęcia. Ale w każdym razie, jak chcecie się zainteresować żonglowaniem, tak dla picu, by nagrać taki filmik teraz, albo by na imprezie żonglować jajkami i jedno rozbić, ponieważ nie potraficie żonglować tak dobrze, jak myśleliście, dam link do jakiegoś kursu we wpisie na blogu do tego filmu. I to tyle. Cześć.